Jeszcze spokojny prezydent Aleksander Kwaśniewski, ale niedobrze tam jest w tej fazie. Nie ma dobrego wiatru. Adam Małysz musi bardzo mocno trafić, żeby poszybować daleko. Rozpoczyna najazd. Głęboko, nisko. Chodzi o to, że nie przenosił ciężaru do przodu. Wyszedł szybko. Czy będzie daleko? Leci Adam! Jest, proszę Państwa, pięknie! Jak on to zrobił! Kapitalny skok! No i teraz będzie Urman musiał skoczyć daleko. 127 metrów. Najdalej! Najdalej! Adam Małysz jest pierwszy! Adam Małysz prowadzi i Urman musi to wytrzymać! Ależ euforia, proszę Państwa! No gdyby wrócił i wygrał, ależ byłoby to wspaniałe! Trzeba mieć wiarę, nie można tej klasy zawodnika, takiego człowieka, który <laughs> zrobił tyle dla nas dobrego, od razu upokarzać tym, że koniec, że się skończyło. Tak, było tak, jak miało być, a teraz Urman. Urman, świece poszły w powietrze trochę.